Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel i po małej przerwie wracamy z serią Summony dla widzów. Tym razem, tak jak widać, będzie to konto Nadziei. Będzie to część druga, bo już po raz drugi robię dla niego summony. Jest to zarazem najlepsze konto, jakie miałem do summonów. Tak jak tutaj widać, rozdział 29-20, czyli przechodzimy do szybkiej prezentacji. 203 poziom konta, czyli chyba pierwsza osoba z powyżej 200 na filmie. Jak widać tutaj 13 poziom VIP-a. Tutaj wyszedłem, chwileczkę. Także 13 poziom VIP-a zbliża się nawet do 14 i nagrody będą całkiem, domyślam się, że spore, czyli 5 kart gwarantowanych i tutaj jeszcze 6, czyli łącznie 11 gwarantowanych elit, czyli całkiem nieźle. Oczywiście gracz nie jest darmowy, tak jak widać. I przechodzimy do progresu, także tutaj tak naprawdę wierzchołki czasu to jest tylko taką wchodzę, no bo wiadomo, że wszystko ukończone. Królewska Wieża, 216 Wieża Światła, Cytadela Brutali 217, Drzewo Świata 210, Opuszczona Nekropolia 230, Królewska Wieża 385. Także tutaj miałem pokazać tabelę prowadzących, jak widać jest na drugim, trzecim miejscu powiedzmy ex aequo i główna wieża jest na poziomie na trzecim miejscu. Także jest w ścisłej czołówce oczywiście serwera. Jeszcze może tutaj coś pokażę. Tak jak tutaj widać, czwarty na serwerze, czyli całkiem nieźle. Ja jestem w pierwszej 50, co prawda, ale mogło być lepiej. No jeżeli chodzi o postacie, tutaj domyślam się, że będzie niezły szał, czyli trzy postacie na wzniosłym, nie masz jeszcze Rosalin, czyli Rosalin by ci się przydała, rozumiem. Z tym, że ja tutaj nie widzę żadnych... Nie, jest Elita Plus, czyli dwie kopie Rosalin by się przydały. No, 3 na wzniosłym, tutaj jest 6 na wzniosłym. Wurk oczywiście najlepiej rozwinięty, to jest twoja chyba prawdopodobnie ulubiona postać. Polecam Wurka, ogółem bardzo dobra postać na late game. 4 z leśnych istot, czyli Lyka, Nemora, Eiron oraz Tassi. Nie martwi, również 6, Shemira, Grezul na 5 gwiazdkach, Toran na jednej i Ferael na dwóch. Te postacie wymieniam przede wszystkim, bo je lubię. Atalia na poziomie wzniosłym, czyli tak jak u mnie. Wukong Legenda, Ortros, Bliźniaki, Tailin. Podziemcy Ezis Legenda, Mehira Elita Plus, Kazard zwykła Elita. Artur oczywiście na 5 gwiazdek, no bo można przenieść jego poziom. Czyli tak, zaczniemy od Astrologa. Summonów będzie około 230 z tego co zdążyłem się zorientować, ale do tego będzie jeszcze 30 kart Astrologa i tutaj bliźniaki mam losować, także losujemy 3 multisummony, liczymy na przynajmniej jedną kopię. No na 30 kart chyba nie ma co więcej liczyć. Jeżeli dostałbym Jedną kopię to już będzie całkiem nieźle. Oczywiście liczę na więcej. Także na razie tragedia. Początek raczej bez szału. Nie wiem też, kiedy tutaj będzie gwarantowana. No niestety 4 zwykłe, rzadkie karty. Ten astrolog mnie strasznie ostatnio zawodzi. Tak samo zresztą było u mnie na koncie, jak pamiętacie. Ciągle dostaję po jednej kopii tylko. No i znowu. No co prawda te nagolenniki strażnika są całkiem niezłe, bo oczywiście dla podziemców. I znowu rzadkie karty. Także jeżeli chodzi o astrologa, tragedia. Z tym, że trochę się już przyzwyczaiłem. No i przechodzimy do tawerny zwykłej. Czyli tak, lista życzeń: Rosalind, Rowan, Tain, Gwyneth, Cecilia. I tak jak mówię, Rosalind na pewno na pierwszym miejscu widać zresztą. Tidus, Safia, Antandra, Brutus, Satrana. Ostatnio pomyliłem te dwie. Cyrus, Lorsan, Solis, Eiron, Tassi, Izold, Baden, Keltur, Nara i Ferael. Jeszcze pamiętam wszystkie nazwy. Czyli tak, summonów będzie tutaj 120, jeżeli się nie mylę. 64, czyli 184, 100, 236 plus jeszcze 11 gwarantowanych, 247, dwie gwarantowane jeszcze karty, czyli 249, pewnie około 250. Oczywiście w tytule filmu będzie, nie chcę tutaj mi się tego tak naprawdę liczyć, no bo to by była strata czasu teraz, wszystko będzie na filmie. Czyli zaczynamy standardowo od serduszek. Zważając na fakt, że te serduszka ostatnio tak nie chcą dawać, myślę, że chociaż jedna elita byłaby już całkiem niezła. Oczywiście życzę Ci jak najwięcej, żeby nie było. Pierwszą elitą jest Brutus. Co tutaj będzie dalej? No przewaga niebieskich, także na pewno jakiś fudzik. Dwie elity na 50 summonów serduszek, myślę, że super wynik. No i mamy Tassi. Oczywiście nie jest to jakiś najlepszy wynik, ja sobie zdaję sprawę, że można dużo lepiej, ale no mimo wszystko jest całkiem nieźle, prawda? Także frakcyjne jak zwykle mnie zawodzą. Tutaj akurat jestem już przyzwyczajony, jak wiecie. Kiedyś sporo narzekałem, teraz trochę mniej. Pamiętam, że kiedyś za każdym razem mówiliście, że narzekam na frakcyjne. Także 4 pojedyncze, bo no nie mogę tego przyspieszyć w żaden sposób. No jedziemy ze zwykłymi. Na pewno będzie jedna gwarantowana. Domyślam się, że potencjalnie dwie nawet.
No i Brutus. Nie wiem, czy super, bo jeżeli miałbym spamiętać wszystkie gwiazdki na wszystkich twoich postaciach, to <laughs> byłoby raczej ciężko. Ale z tego co pamiętam, Brutus jest na liście życzeń, więc jakichś tam kopii potrzebujesz. Oczywiście nic ci nie będę wznosił, jedynie to inteligentne wznoszenie, automatyczne, ewentualnie jakąś tam gwiazdkę. Zawsze zostawiać wolę wybór wam. No chyba że mam jasne instrukcje, że mam to zrobić. Mamy Tassi. No i standardowo na koniec 3 niebieskie, 7 zielonych. Także przed przeniesieniem się jeszcze do diamentów może powznosimy, bo nie wiadomo ile miejsca tutaj będzie. Lepiej to zrobić od razu. Mam nadzieję, że nie będzie sławnego błędu z nieistniejącą postacią. Także zrobić tego Brutusa to jest takie wznoszenie, które mogę zrobić, no bo nie zaszkodzi ci w żaden sposób. Także masz Brutusa na 5 gwiazdek. I chyba tyle, nie? Jeszcze Tassi, dobra. Żeby sobie po prostu miejsce zwolnić, żeby mieć go jak najwięcej. Takie podstawowe wznoszenie porobię. Przy okazji ludzie sobie zobaczą, jak to wygląda pod względem gwiazdek. Zwłaszcza nowi gracze, jeżeli się zastanawialiście. No i jedziemy za diamenty. Początek raczej przeciętny, ale mamy już jakąś elitę. Brutus. No to już za dużo i w sumie mogę ci go usunąć z listy. W sumie powinienem to zrobić wcześniej. Tylko kogo ty potrzebujesz tutaj? Safia była chyba na liście, Tidus był, Satrana była, Antandra była. Także w sumie nie wiem, Kazos jest następny na liście. Kazos, Warek lub Skrek. Myślę, że cała trójka będzie w miarę sensowna, na pewno bardziej niż Brutus. Także już to robimy. Gdzie jest ten Brutus? Tutaj jest Brutus. Usuwamy Brutusa. Jeszcze ewentualnie Skriata. Dam ci Skriata, mam nadzieję, że nie będziesz zły. Oczywiście dlatego, żebyś mógł sobie tam później wznosić wyżej poziom całej drużyny. Tym bardziej, że Skriata chyba w ogóle nie masz żadnego, z tego co widzę. Naprawdę nie masz Skriata? Nie masz, dobra. Czyli mam nadzieję, że nie będziesz o to zły. Może 100 diamentów ci wpadnie.
No i wracamy oczywiście z summonami. 3 elity. Ten Skriat chyba był bardzo dobrym wyborem. Baden, Nara oraz Lorsan. Nie wiem, jak to tam wygląda z gwiazdkami. Ale widzicie, dodałem Skriata i 3 elity. Także może przynosi szczęście jakieś. Teraz będzie gwarantowana. Ferael, jak najbardziej w porządku. Zawsze każda kopia Feraela jest dobra. Następna elita. A będzie nią Gwyneth. Też spoko. Czyli tak, mamy tutaj dwie karty już, czyli 251 summonów by było. Przeniesiemy się na chwilę do... Te niebieskie ci zostawię, bo to tam i tak nic z tego nie będzie. Przeniesiemy się tutaj. Otworzymy może 5, a później 6. Nemora, wszystko, dobra, 4-1, czyli bo jedna oczywiście postać klasy legendarnej. I zobaczymy, jak tu będzie. No tutaj jest tragedia. 3 wzniosłe i 3 T, tak? Czyli 4, 1, 7, 4, jeżeli się nie mylę. No mimo wszystko na plus. Ja bym się cieszył przede wszystkim z tego Torana. I tak, te dwie karty zostawimy sobie może na koniec, niech będzie. One miały iść w niemartwych, więc domyślam się, że te tutaj też mam dać na niemartwych. No musimy tutaj wznoszenie zrobić jakieś. Dobra, jest ok. Powinno już tak naprawdę wystarczyć miejsca do końca filmu. No jeszcze jedna gwarantowana na pewno będzie. Powiedzmy, że chcemy dwie i rozstaniemy się z tymi diamentami w zgodzie. No proszę bardzo. Rosalin i Ferael. No brakuje ci jednej Rosalin chyba w tym momencie. No nie chcę tutaj, wiecie, się rządzić. Nie wiem, czy te karty nie byłyby lepsze po prostu w niemartwych, no ale miałem instrukcję, wolę się do nich zastosować. Zresztą nie mam żadnej gwarancji, że ta Rosalin poleci, prawda? Także dobra. Chociaż nie, miał być, żeby usprawnić. Miałem instrukcję co do astrologa, czyli bliźniaki. No i miałem co do gwarantowanych kart, które tutaj masz, czyli one miały iść na niemartwych. Z tym, że nie było instrukcji odnośnie zwykłych kart, odnośnie listy życzeń miałem wolną rękę tak naprawdę. Więc damy ci w świetlistych. Po prostu uważam, że no mimo wszystko warto liczyć na tą Rosalin. Szemira. Szemira masz na 5 gwiazdkach. No właśnie takie rzeczy mogą się dziać też właśnie. Dlatego nie wiem, czy świetliści nie będą lepszą opcją. No i Izabela. Dobra.
Także tylko zobaczymy, jak to wygląda. Rael będzie na 3 gwiazdkach. Też pamiętam, że pod filmami niektórymi z summonów dawaliście komentarze typu szkoda, że nie wznosiłeś tego, szkoda, że nie wznosiłeś tych postaci. Także teraz wznoszę. Dobra, czy coś jeszcze możemy tutaj zrobić? Możemy zrobić Luciusa na przykład. A także spróbuję ci chyba dorwać tą Rosalyn. No zobaczymy, czy to się uda, no bo brakuje ci dosłownie jednej, prawda? Czy tutaj jest Elitka Plus i jeszcze tutaj jest Rosalyn. Zresztą dużo, zobacz, masz bardzo dużo postaci na mitycznym, więc na pewno jakieś kopie by ci się przydały. Tak patrzę jeszcze, jak tutaj Rowan wygląda, gdzie tutaj są jeszcze jakieś kopie Rowana. Ale chyba nie ma żadnej. Hendrik, możesz już go robić. Estrilda, brakuje dwóch kopii, jeżeli się nie mylę. Jeżeli gdzieś się tutaj trzasnę w obliczeniach, no to wybaczcie, ale sporo tego jest. Dobra. Najwyżej będzie na mnie. Z tym, że mówię, no nie było instrukcji odnośnie tego. Daję świetlistych. Jeżeli padnie Rosalyn, to będziesz bardzo zadowolony. Jeżeli padnie Belinda, to pewnie trochę mniej. Ale zawsze Rosalyn to jest akurat taka postać, która jest bardzo pożądana, prawda? No i proszę, Rosalyn, <laughs> no super. Także myślę, że mam nadzieję przynajmniej, że to było dobre posunięcie z mojej strony. Trochę ryzyko, ale niech będzie. Także Rosalyn ci jeszcze zrobię, bo lubię tą postać, sam chciałbym zobaczyć taki widok u siebie, czyli taką białą Rosalyn. Proszę bardzo. Robimy Rosalyn. Pyk. No i to by było w sumie na tyle. Jeszcze mogę wam pokazać, bo w sumie sam byłem ciekaw, przed chwilą chciałem to sprawdzić, na jakim poziomie masz tutaj drzewo. 51, no proszę bardzo. I tutaj widzę, idziesz sobie w atrybuty strażnika. 51 poziom drzewa, no to już jest naprawdę konkret, że tak powiem. No co, no ale to by było na tyle. Summonów było chyba 251, ja sobie tam na spokojnie to później podliczę. Ale coś koło tego, plus oczywiście 30 kart astrologa. Summony uważam za naprawdę udane. Brutus wpadł na 5 gwiazdek, parę innych postaci dostało gwiazdki. I przede wszystkim ta Rosalyn. Mam nadzieję, że z Rosalyn będziesz zadowolony. Astrolog, kompletna klapa, ale tego można było się spodziewać. Astrolog to jest, z tego co widzę, oszust zwykły. No, mógłby dawać trochę więcej za te 5000 diamentów.
W każdym razie, ja Ci oczywiście bardzo dziękuję za możliwość zrobienia tego filmu, że przekazałeś mi konto do summonów. Dzięki temu kanał się rozwija, summony są zawsze lubiane, dawno ich zresztą nie było. Także jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za udostępnienie konta. Wszystkim, którzy obecnie znajdują się na premierze, wszystkich Was pozdrawiam, dziękuję za obecność na premierze. No i wszystkim już łącznie, którzy ten film obejrzą, dziękuję bardzo za oglądanie. Normalnie życzyłem Wam miłego dnia, ale w tym wypadku życzę Wam przede wszystkim bezpieczeństwa i zdrowia w obecnej sytuacji, wiadomo jakiej. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.